Dzisiaj Wam pokażę dwa środki na choroby grzybowe w borówce. Pierwszym jest Switch, a drugim jest Topsin. Switch, środek słabszy, działa na trzy choroby grzybowe. Topsin, środek mocniejszy, działa na cztery. To najpierw Switch. Switch troszkę lżejszy środek niż Topsin, łagodniejszy. Forma takie, tego środka to granulki. Później Wam pokażę, jak, jak je rozrabiam, jak to wszystko się rozpuszcza. Działanie jest wgłębne i powierzchniowe, a stosowanie zapobiegawcze i interwencyjne. Co zwalcza? Zwalcza szarą pleśń, antraknozę i zamieranie pędów. Liczbą zabiegów w sezonie maksymalnie trzy. Jeszcze Wam tam później pokażę, powiem, jak ja będę to stosował. Dawka wody od pięciu do dwudziestu litrów wody na sto metrów kwadratowych. Środka wychodzi od ośmiu do dziesięciu gram na sto metrów kwadratowych. Przy czym te dziesięć gram to jest taka maksymalna dawka przy tym jednym przejściu, przy tym jednym oprysku, jeżeli jest poważna, poważne występowanie chorób. Okres karencji od siedmiu dni. No i drugim jest Topsin, forma płynna. Stosowanie zapobiegawcze, interwencyjne i wyniszczające, czyli jak już jest choroba, jest mocne postępowanie choroby, to wtedy mocniejszy środek, Topsin, i ona walczy, niszczy ją, tą chorobę do zera. A Switch, no znowu te, tego w sobie nie ma, nie jest na tyle mocny. Co zwalcza? Szarą pleśń, zgniliznę pędów, zamieranie pędów i antraknozę. Czyli o jeden, jedna opcja jest więcej, czyli jest, można powiedzieć, że mocniejszy i więcej zwalcza. Liczba zabiegów, no niestety tylko jeden raz w sezonie można go stosować. Od początku kwitnienia, przepraszam, od pąka kwiatowego do końca kwitnienia, czyli no teraz jest ten czas, że można go stosować. Dalej, co by jeszcze było? Liczbę zabiegów mamy, dawkę od pięciu do dziewięciu litrów wody na, na sto metrów kwadratowych i środka wychodzi piętnaście mililitrów na sto metrów kwadratowych. Okres karencji czternaście dni, dwa razy więcej niż, niż Switch.
Ja na pierwszy raz zastosuję switcha. Jest troszkę lżejsza substancja, tak jak Wam mówiłem, i zrobi-, zrobię to w ten sposób. Mamy choroby grzybowe, tak? I spróbujemy zastosować pół dawki, czyli ta, ta ilość wody, która jest zalecana przez producenta, do dwu-, od pięciu do dwudziestu litrów wody, i maksymalnie tu jest środka, Wam mówiłem, do dziesięciu gram. Przyjmujemy te osiem, najniższe, i co robimy? Pół dawki, czyli cztery, cztery gramy środka, tak do dwudziestu litrów wody. I tak po dziesięciu dniach następny raz kolejne cztery, bo tu jest możliwość stosowania dawki dzielonej w chorobach grzybowych. Czyli po prostu stosuję tą mniejszą dawkę, zobaczymy, jak to się będzie rozwijało. Jeżeli będzie potrzeba, to mówię to od razu po dziesięciu dniach, bo minimum odczekania między pierwszym a drugim zabiegiem jest minimum dziesięć dni. Mówię, tu dajemy połowę, połowę dawki, żeby to nie było za dużym obciążeniem dla rośliny, tym całym stresem, to stosuję pół dawki. Zapraszam Was na dalszą część odcinka. Tam będzie pokazane, jak pryskamy, jak pryskam, jak się środek rozrabia, i jeszcze może kilka innych informacji ważnych. Zapraszam. Specjalną do, do środków. I teraz tak, wsypujemy około dwóch gramów. Tylko co jest ważne, nie możemy tego ubijać. Takie są zalecenia, bo wiadomo, jak my to ubijemy, to tego wejdzie, tego środka wejdzie więcej i będzie większe, mocniejsze stężenie. I teraz tak, trochę wody do butelki, troszkę środka, rozmieszam to wstępnie w butelce, później wszystko wlejemy do opryskiwacza i będziemy mieszać. Tutaj będzie dziesięć litrów wody i dwa gramy środka. Po wymieszaniu mamy coś takiego. Tutaj trochę się spieniło. I teraz wlejemy wszystko do, do zbiornika, oczywiście przez, przez sitko. Mamy już pięć litrów wody. Dolewam środka. Uzupełnię resztą wody i wszystko wymieszam.
No a także nie stosujemy środka w dużych temperaturach, bo nie zdąży roślina tego pobrać i to po prostu odparuje. Nie, nie można także stosować podczas dużego wiatru, no bo będzie tendencja znoszenia, no i po prostu może z nie, środek będzie znoszony z jednej rośliny na drugą i w efekcie efekt będzie taki, że druga roślina może dostać więcej, czyli dwa razy więcej środka niż powinna, a ta akurat pryskana może dostać albo wcale, albo, albo po prostu mniejszą dawkę. Teraz właśnie mamy takie pochmurne niebo i to będzie dobry czas na wykonanie takiego zabiegu. Temperaturę mamy siedemnaście stopni. Jak widzieliście, mamy siedemnaście stopni. Dobra temperatura do takiego zabiegu. Pamiętajcie, żeby w momencie aplikacji środka temperatura nie spadła, czy nie, nie pokazywała dwanaście jedenaście stopni. Czyli to jest taki minimalny próg, gdzie to można wykonać taki zabieg, ale poniżej tego starajcie się nie, nie stosować takich środków grzybobójczych. Dobrze by było, żeby temperatura powyżej jedenastu stopni chociaż przez sześć godzin się utrzymała, wtedy sobie borówka czy jakakolwiek roślina sobie do, dobrze pobierze i ty, całość tego, całość tego środka sobie pobierze. Jeszcze odnośnie temperatury, nie stosować środka grzybobójczego dzień przed przymrozkiem i dzień po przymrozku. To jest ważne, bo to też ograniczamy stres dla rośliny, a zapewniamy pewne działanie środka. Jeżeli ten materiał był dla Was ciekawy, pamiętajcie o zostawieniu subskrypcji z dzwoneczkiem, pamiętajcie o łapce w górę, w górę i pamiętajcie o komentarzu. Pozdrawiam Was, cześć.